Zastanawiam się, czy mam się, czy mam zrobić makijaż, bo nie mówiłam, ale idziemy na mm, laminację rzęs i tam trzeba być bez makijażu. A że to jest blisko galerii, to przyszliśmy sobie do galerii, bo lekcję skończyłam jakieś a, dwie godziny temu, mamy dopiero za godzinę. Skończyłyśmy, przepraszam, jakieś dwie godziny temu i mamy dopiero za godzinę jeszcze, więc ym, to nie miało już sensu, żebym do domu jechała, więc przy, spotkałyśmy się w galerii. A w ogóle ładny kadr tutaj jest, jakoś tak wszystko ładnie oświetlone. Szkoda, że w szkole nie mam takich oświetleń. Czuję się jak dziecko bez tego.
Ale też. No, będzie, będzie tak.
Vlogerka. Wiesz, że możesz sobie wcisnąć to.
Dobra, ale mi się nie chciało, bo się boję. Co Oliwka? Jest dobrze?
Jest dobrze.
Nie.
Tutaj staliście. Dopóki nikogo nie ma. Ładne te łazienki. <laughs> Idziemy właśnie na rzęsy. W tramwaju spotkałyśmy takich dwóch śmiesznych gości. Jeden gość opowiadał o takiej sytuacji, że dwa dni z rzędu jakaś dziewczy- jakieś dwie różne dziewczyny deptały mu buty, buty w tramwaju. I właśnie Karolina tutaj, bo z nią idę na rzęsy, prawie mu zdeptała. I on tak, oj, oj, oj. Znowu byłaby trzecia, tak? On powiedział, że trzecia by była. I później okazało się, że wysiadamy na tej samej stacji, <laughs> że idziemy w tą samą stronę, więc gadali, że ich śledzimy. Ale śmiesznie było, też się pośmiali. Ale w końcu chłopaki weszli do, do kwiaciarni, a my sobie idziemy w drugą stronę. Właśnie będziemy przechodzić przez pasy.
Jej.
Ile nam zostało jeszcze? Może być kilkanaście.
Siedem minut. <laughs> Jak się myślałam, trzy minuty.
Jeszcze trzy minuty. I spotkałyśmy jeszcze w tramwaju takiego słodkiego pieska. A był taki, mal, <laughs> taki malutki. E, to był chyba pudel. On był taki cute.
No bardzo ładne.
A widać, był po, po fryzjerze taki fajny. Tak. Dawno tak publicznie nie nagrywałam, trochę dziwnie mi. <laughs> Teraz wyżej. O, i tak, słuchaj, tak powinnam od początku nagrywać. Powiem wam, ja na te rzęsy nie idę pierwszy raz. Już byłam pod koniec lipca. I jeszcze ten skręt, bo idziemy na laminację, nie wiem, nie pamiętam, czy mówiłam. Ten skręt tego i ta farbka trzyma mi się jeszcze nawet do dzisiaj. Wiadomo, że nie jest taki, um, nie jest taki bardzo wyraźny ten efekt, taki jak od razu po zrobieniu, ale jednak są podkręcone tak, że nie muszę używać zalotki ani nic, więc to jest na plus. A ta pani mówiła, do której teraz idziemy, że um, <clears throat> właśnie ten skręt się trzyma za jakieś półtora miesiąca, więc jest git, uważam, bo jest już dwa i pół miesiąca tak w prawo.
Tu?
No chodź. Dawaj, wchodzisz? Mimo że jest dwudziesta teraz, to jest mega ciemno, ale aparat nie oddaje tak tego. On tutaj...
Strasznie tu jest. Moim zdaniem.
Ej, naprawdę jest creepy, ja pitole.
Co nie? O tam, tak, tak, dobrze.
O, dobra.
Nie wiem, jak idziemy.
Którędy weź?
No.
No, my już jesteśmy po... <laughs> Ale nie widać tego teraz. Pokażę w domu. Chociaż może coś tam widać. Widać. Wczoraj nic nie nagrywałam. Pisałam sprawdzian z angielskiego. Pisałam niepowie- niezapowiedzianą kartkówkę z geografii. Halo, siedzę teraz i się uczę. Tak, bo jutro jest taki dzień, którego dawno nie miałam. Tyle mam, praktycznie na każdej lekcji mam jakąś kartkówkę, albo sprawdzian, albo pytanie. Mam tak, hit i historię pod, pod rząd. Będzie pytał. Biologia, mamy kartkówkę. Później niemiecki, mam sprawdzian, do którego się właśnie tutaj uczę i robię milion kart pracy. Proszę, tutaj są jakieś, tu kolejne i tu jeszcze trochę przede mną czeka ich. Więc uczę się do, um, do niemieckiego. Polski mam jutro um, lekturę i jutro z tej y, lektury jest kartkówka, więc przydałoby się coś na nią umieć. No i na końcu moja ukochana chemia. Już dzisiaj rano byliśmy um, na grzybach. Potem wróciliśmy do domu i teraz jesteśmy drugi raz. I teraz mm, każdy z nas ma jakoś tak mniej. Ja na przykład tyle.
Nie wiem, ile tutaj może być. Z dziesięć, piętnaście, a wcześniej było mm, o wiele więcej. Przedtem byliśmy w jednym lesie i te wszystkie y, trzy kosze plus ta moja torba y, były prawie pełne, prawie. Mm, teraz y, za drugim razem jesteśmy, byliśmy już w trzech, to jest chyba czwarty las, w którym jesteśmy. I ja zebrałam tylko tyle z tych trzech, czterech lasów. Więc ten drugi raz jest słabo, ale chyba właśnie grzyba znalazłam. Niedobry był. No ale szukamy, w ogóle jest bardzo sucho. Też jest problem trochę. Jak wrócimy do domu, to będziemy suszyć te grzyby i będziemy najpierw je oczyszczać oczywiście. A już wcześniej trochę zebraliśmy, nie... Więc będzie dużo do roboty.